Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny dzień przygód z Marysią, najlepszą sąsiadką, fotografką, przyjaciółką, kamerzystką. E, miałam dzisiaj poskakać z wentylkiem to, co było wczoraj z pukerkiem, ale trochę się pozmieniało na placu. No zobaczcie, wszystko mi poprzestawiali. Nie wiem, czy mi się chce ustawiać to na nowo. Może poskaczemy po prostu to, co tutaj jest.
Mówisz?
No, tak zrobimy chyba.
Tylko te drągi ci ustawię, żebyś miała to koło, co? Czy nie chcesz?
Koło, koło może. Nie, ko nie.
Albo mogę przynieść, przecież tam są te wałki leżące.
A, może być tak, jak tu jest. Chyba.
Mówisz?
Ta, ogarniemy tutaj z tego.
Nie za nudne?
Nie. Jakie nudne. Jest super. Kurde, żeby mi poprzestawiali. Żal.
Dobra, ale gdzie jest koń?
Właśnie. To jest dobre pytanie, gdzie jest mój koń. Idziemy go poszukać. A to jak wycieczka pastwiskowa w poszukiwaniu koni. Właściciel chyba po prostu przerzucił na inne pastwisko i nie do końca wiem na które. Także chodzimy sobie i szukamy koni. Tylku, wiesz jakiego stracha mamie zrobiłeś? Ja już cię myślałam, że cię porwali. Chodź. Ale macie piękną tu trawkę, to ja się nie dziwię, że wy na końcu sobie stoicie. <laughs> O, teraz żaden nie będzie chciał podchodzić. <laughs> A nie, Ruda stawia kroki. <laughs> A, no to tyle.
Proszę rudą.
<laughs> O, wentylek też, cześć! O. <laughs> Je, jeszcze tylko skubnę troszkę i wtedy podejdę. Chodź, cześć! O, jeszcze tylko troszeczkę. <laughs> Idę, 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 już do ciebie idę, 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 idę. Cześć, mamo! Ziemano! <laughs> Cześć! Cześć, ciocia!
Cześć, cześć Ruda. O, ty jesteś.
Fajnie na trawce takiej? Super, podoba ci się. No, to kończ, bo idziemy. Rudzia idzie z nami. <laughs> Pobiegła. Przyjaciółka twoja? Robimy od dziesięciu minut i to się nie zmienia.
No czesamy, co nie? Masakra, już w tym miejscu robiłam, zobacz, znowu. I tak jest mniej, ale...
Lecimy już na dwie szczotki, bo no, i, no nie da się, także polecamy Strip Hair. O, spadł mi. Cyk, bardzo fajnie wyciąga, ale no tu można czesać, a czesać, a czesać, bo on ma tyle sierści, że no to jest niepojęte. Zobaczcie, to cały czas wychodzi. Cały czas. No, także lecę na dwie, bo na dwie łapki łatwiej idzie. No jakby tu się nic nie zmienia, dalej wypada. Tu jest kupa, którą posprzątałam, w sensie kupa włosów.
O, no. Patrz tu.
No widzę. Mania już operuje na dwie szczotki, a ja zajmuję się grzywą i ogonem, bo jeszcze musimy nagrać roleczkę dla Bukasa. No ale najpierw doktor Horse, odżyweczka, żeby ładnie się konik błyszczał. Rozczesać. O, kończy się. No nic. Tutaj jest troszkę. O, i rozczesujemy. Trzeba by w ogóle było przerwać trochę jeszcze tą grzywę, ale ostatnio, ale ostatnio <laughs> właśnie połamałam grzebień i zamówiłam chyba dwa nowe, więc jak tylko przyjdą, to się do tego zabierzemy.
Już połamałaś ten.
Puchaczu ty. Ale uwielbiam tą odżywkę. Ty też? Fajnie rozczesuje, nie? O, proszę bardzo. Grzyweczka, jest grzyweczka, jest dupeczka. <laughs> Pięknie. I ogonek jeszcze. Jak się bawisz?
Nie no, świetnie jest. Jeszcze jakby to działało.
Działa, działa. Zobacz, ile włosów traci. Żeby wszystko było pięknie, malujemy też kopytka, żeby były, wiecie, świecące. Powinnyśmy w ogóle to robić na, na mokre kopyto, ale już nam się nie chce iść na myjkę i go moczyć, więc tak tylko, żeby do rolki pięknie było, bo on i tak później zaraz biegać jeszcze na skoki, więc tylko do rolki, żeby pięknie się świeciły, żeby było tak, wiecie, fresh.
I siedzi, proszę państwa, i kupa. Tam, ta, tam.
Tam, tam, tam. Tak, tak się prezentuje wentylek. Miałam tylko granatowy czapek z doktora Horsa, znaczy miałam jeszcze ze Skadrona, ale wczoraj z nim pokerek jeździł, więc no nie. No ale no. Jest ładnie, jest ładnie.
Czuję się jakaś taka zrehabilitowana po wczoraj.
Ale serio masz prostsze te plecy.
No bo mówię ci, że jakoś mnie nie ciągnie nic.
No to klasa. Bardzo mnie to cieszy.
Wczoraj mnie tak żeś wymasowała, że
Widzisz, jak działa?
bark mi naprawiłaś. Czuję się taka wolna.
Szybko, ale wolno.
Super. Brawo. Brawo, super. To teraz na lewo.
O, o.
Bo ja wcześniej na lewo jechałam, nie? Tak, na lewo.
No, teraz drugą stronę.
Super. Tak. Dobra, na rozgrzewkę trzeba będzie powiedzieć krzyżaczki.
To i to.
Trochę tego. Co?
No.
Co?
No.
Tak?
No.
No.
Czekaj. No w sumie jest krzywo. Mania, zejdź z tego tego!
A bo ty od razu tu jedziesz.
Jeszcze jadę!
<laughs> Myślałam, że ty...
Stanęła na środku, ty!
Myślałam, że ty drągi robisz.
Dobra, jeszcze raz. No i... Nie leć. Super. Dobra, robimy troszkę wyżej.
Co on robi?
Tak jest. Super. Nie wiem, co podnosimy i czy coś podnosimy, czy kończymy.
Podnosimy. Jeszcze jedno kółko na podnoszeniu i tyle.
Dziurkę?
No.
No dobra.
Ekstra!
Dobry koń. Dziękuję, że nie wygadywałeś. Super. Ciało. Super. Super. Ale miałam obsrane gacie.
<laughs> Ale uratował.
Jezu! Boże, dziękuję. Kocham cię. Jezu, ale żebym miała ciśnienie. Boję się, boję się strasznie skakać, a i tak to robię. Ja nie wiem, dlaczego ja sobie to robię. <laughs> Lubię to, ale boję się.
Strasznie się boję. Bardzo się boję. Nie wiem, dlaczego ja sobie to robię.
Dałaś radę.
Ale no nie skakałam takiej wysokości, w sensie, no pojedyncze może przeszkody kiedyś coś skoczyłam. I no, jak jest już wyżej, to on ma taką werwę swoją.
A widzisz, jak to przyspieszył?
Tak czułam. Ja tego tak prrr. No, ale nie no, kurde. Niesamowite. Chociaż no nie chcę go forsować i boję się o te jego nóżki. Teraz ostatnio zauważyłam, że ma jakąś taką wadę. Może dzisiaj będzie Filip, to go zapytam, nasz weterynarz. E, czy jakby to jest groźne, czy to po prostu tylko przeskakuje, czy o co chodzi, ale no mam wrażenie, że taki koziniec mu się robi. To jest taka wada postawy, jakby no koń zaczyna stawać, wiesz, jak koza trochę.
Aha.
Tak ma, no nie wiem, nie wiem, skonsultuję to jeszcze z wetem, czy to jakby jest bezpieczne i czy, czy to jest tylko taka wada, czy to mu nie zagraża, ale no tutaj już na tych wysokościach to się popisał. Się popisał. Jezu, ja miałam obsrane gacie, nie wiedziałam, co ja robię. <laughs> Ale dobry koń. Dziękuję, Maniusia, za nagranko.
Proszę cię bardzo.
Ja pierdolę. Ten koń jest po prostu niesamowity. No i się nie dziwię, że go kiedyś pokochałam tak bardzo. Dalej go strasznie uwielbiam. No jest taki pewny skoku, tak idzie i taki no niesamowity. Tylko jeszcze tak brakuje mi do niego zaufania, takiego flow. Gdzieś tam czegoś mi brakuje jeszcze i mam nadzieję, że to znajdę. Albo po prostu, no już minęło tyle lat i ja też dojrzałam trochę i znam konsekwencje różnych rzeczy, że no trochę się boję pewnych rzeczy, po prostu, tak naturalnie. Wiecie, jak dorastacie, to później zdajecie sobie sprawę z różnych ryzykownych sytuacji, z tego, co może się wydarzyć. Ale no, Wentylek to jest gość, nie? I y, teraz sobie spojrzałam, jak my to pojechaliśmy i tutaj na tej stacjonacie, to o tu, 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 to no przytuptał, ale uratował, wyszedł do skoku, nie zatrzymał się, jakby Poker już dawno pewnie by stopkę walnął. Chociaż ostatnio no też jest bardzo przyjazny i, i chyba wydoroślał. E, natomiast wydaje mi się, że telefon nie oddaje czasami tej szybkości, którą w sobie ma wentyl i to jak leci. I na przykład na tym okserze wydaje mi się, że w telefonie tak tego nie widać, ale jak się na nim siedzi i czuje tą moc, jak on przyspiesza i nagle ma pomysł, żeby wyrwać do tej przeszkody, no to jest zupełnie inne odczucie niż to, co jak wygląda w kamerze. I, i wydaje się, że chyba jest okej, a, a no, no, no się dzieje. Na górze to tutaj to się dzieje. Mania się rozciąga, proszę bardzo.
Dobrze, dobrze. Pracuj, pracuj. Co ta Mania zaczęła robić?
To co zawsze.
<laughs> Sprzątać, czyścić, myć.
Oj, to nie moja wina, że mam jakiś pedantyzm czy coś. O, no i patrz, jak od razu to ładnie wygląda.
Dobrze, że... No, wow. Dobrze, że masz coś takiego jak, uwaga, czyścioch.
Takie cacko.
Także Mania tutaj czyści, a ja później lecę smaruj skórę również od doktora Horsa, żeby było wszystko nawilżone. Chcesz jeszcze pokera siodło?
Co? Nie, to wystarczy.
<laughs> Dobrze, kochani. E, wentylek zbadany przez weta jeszcze. E, no, mówi, że trzeba obserwować. Koziniec to nie jest. A ta czemu wraca? Koziniec to jeszcze nie jest, ale musimy obserwować i jeśli by jakby no, się pogarszało, wzmacniało się to, no to wtedy prześwietlimy i będziemy ewentualnie myśleć o jakimś jeszcze innym kłuciu, żeby, wiecie, się nie pogłębiało dalej. Ale na razie obserwujemy.
Mi tu bliżej, żeby miała, <laughs> żeby mi dała, poszłam tam i się już zapomniałam.
Wracała, bo Ruda nie dostała żarcia, ale u Rudej też był pan weterynarz.
Dostała
Dostała leki, witaminę C i będzie dostawać A C C jeszcze przez tydzień.
strzał w żyłę.
I no i będziemy obserwować, zobaczymy, czy się poprawi, czy się nie poprawi. Jak nie, to tam jakaś endoskopia, to coś tam, no i... No nic. Dobra. Nara. Nara. Dobra, słuchajcie, sprawa wygląda tak, że minęło chyba dwa tygodnie i nagrywam tutaj dla Was tą końcówkę. I generalnie, no ja już od jakiegoś czasu zauważyłam, coś mi się nie podobało w lewej przedniej nodze wentyla, że staw nadgarstkowy nie jest tak stabilny, jaki powinien być, że gdzieś tam są jakieś luzy i mi się nie podoba to. I wiecie, i wtedy był wet, bo jakby przyjechał do Rudej i e, powiedziałam, dobra, to panie Filipie, mógłby pan zobaczyć na tą nogę. I on tak spojrzał na nią, obmacał, no mówił, że nie ma tragedii i że generalnie to koziniec nie jest, ale że gdyby się pogarszało, no to jakby mamy dawać znać. Jednak po przemyśleniu sobie tego na spokojnie i e, zapytaniu jeszcze mojej kochanej Gosi, e, która rehabilituje nam koniki i jest po prostu najlepszym specem, e, doszłam do wniosku, że chciałabym jednak nawet dla świętego spokoju po prostu to sobie zbadać, jemu to zbadać, zobaczyć, co się dzieje. E, Co jest, czy to jest więzadło, czy starość po prostu jego, czy o co chodzi. No bo jednak jeśli chcemy skakać i tak dalej, to chciałabym się czuć bezpiecznie, nie chciałabym go narażać na żadne kontuzje i no wiecie, żeby cieszył się tym zdrowiem i jeśli mogę coś teraz zrobić w tym temacie odnośnie tego nadgarstka, to chciałabym, a no nie podoba mi się, no jest taki, za-, zauważam już od jakiegoś czasu, że są dni lepsze i są dni gorsze, ale czasami mam wrażenie właśnie, że nie jest tak stabilny, jak powinien być i to mnie trochę martwi, dlatego jutro mamy już umówionego weta. Minęło w sumie no dwa tygodnie chyba. No i od tego czasu też e, nie skakaliśmy nic większego. Tam jeździliśmy chyba kawaletki. Powinien chyba po tym filmie, powinniście zobaczyć kolejny film kawaletkowy, ale to wiecie, no były małe kawaletki, nie szaleliśmy, raczej na zmianę nogi, tego typu rzeczy, a trochę się obawiałam postawić mu coś wyższego, no bo nie wiem, co to tak naprawdę jest, nie chcę pogarszać i chciałabym po prostu to sprawdzić, no i zobaczymy, co jutro nam powie wet i na pewno e, dam Wam znać, czy na Instagramie, czy, czy tutaj w kolejnym vlogu e, z wentylkiem, także zobaczymy. Mam nadzieję, że to nie będzie nic poważnego i no Gosia już tak myśli, że a może tejpy, może wzmocnimy ten, e, ten staw, także są pomysły, tylko no, najlepiej skupić się na razie na diagnozie. Także no, zobaczymy, co będzie. A ja już się z Wami żegnam. Wentylek no, w tym vlogu przekozacko skakał i to był naprawdę bardzo dobry trening. Jednak no, już tak coś poczułam, że coś, coś mi nie pasuje, także no, sprawdzimy to jutro. Trzymajcie się. Żegnam się już z Wami, bo jak zawsze gadam, gadam i gadam. Buziaki, cześć i pa.